Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich słuchaczy Radia Fara i wszystkich internautów, telewidzów, którzy są razem z nami na Wielkim Odpuście Kalwaryjskim. Jesteśmy tutaj na wzgórzu z całą naszą ekipą i zapraszamy do naszego mikrofonu gości, którzy tutaj posługują podczas tego Wielkiego Odpustu Kalwaryjskiego. Razem ze mną dzisiaj ojciec Rafał Antoszczuk, gwardian klasztoru Ojców Franciszkanów w Przemyślu i kustosz Sanktuarium Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Przemyślu oraz przede wszystkim tutaj na Kalwarii ceremoniarz Wielkiego Odpustu Kalwaryjskiego. Pokój i dobro.
Pokój dobro, bardzo serdecznie witam wszystkich radiosłuchaczy, internautów, wszystkich sympatyków Kalwarii i naszego archidiecezjalnego radia.
Ojcze Rafale, uzbierało się tych tytułów troszeczkę.
A co mi po tytule jak pusto w szkatule, jak mawiała moja babcia.
My teraz sprawdzimy właśnie, jak to jest, bo wiedzy jest na pewno dużo, tak mi się wydaje, ponieważ ojciec związany jest z Kalwarią już przez wiele lat jako ceremoniarz. Zresztą ksiądz ojciec tutaj posługiwał, więc też to jest takie miejsce, gdzie pewnie od podszewki ojciec zna to sanktuarium.
No powiem szczerze, że pierwszy mój odpust to jest rok 1998. To był pierwszy odpust, kiedy byłem na postulacie i właściwie co roku jestem na odpuście, później właściwie od ponad 20 lat jako ceremoniarz odpustu. Trochę tego jest.
Troszkę tych lat minęło właśnie, ale to świadczy tylko o tym, że jest wielka wiedza na temat tego, co tutaj najważniejsze, a najważniejsza jest Matka Boża Kalwaryjska, którą dzisiaj czcimy, której dzisiaj oddajemy cześć w liturgii Kościoła. Więc powiedzmy coś o obrazie Matki Bożej Kalwaryjskiej. Na ten obraz jak patrzymy, to tak musimy troszkę głowę do góry podnieść, żeby zobaczyć w całej okazałości. Ojciec na pewno zna historię tego obrazu i zna, co się kryje choćby pod tą sukienką. Więc niech ojciec nam to opowie.
To trzeba powiedzieć, że na samym początku obraz nie był czczony tu w Kalwarii, tylko w naszym franciszkańskim kościele w Kamieńcu Podolskim. Kiedy Kamieniec Podolski został zdobyty przez Turków, obraz w jakiś sposób znalazł się tu na Kalwarii. Z tym związana jest przepiękna legenda, że to pewien starzec przyniósł tutaj ten obraz, że w postaci tego starca miał być ukryty święty Antoni Padewski, który chciał uratować obraz Matki Bożej. Więc ta legenda jest, tak przybliża nam chociaż tak fragmentarycznie moment tego przybycia obrazu tutaj. Natomiast faktycznie od samego początku, kiedy obraz się tutaj pojawił, był tutaj czczony i dzięki też tej czci, jaką pielgrzymi i franciszkanie oddawali tutaj Matce Bożej, działy się różne cuda. Niektóre z nich są też wymalowane przy ołtarzu Matki Bożej na dużym obrazie, namalowane przez Jana Bieszczada. To też spowodowało, że obraz został ukoronowany papieskimi koronami. Ale ksiądz ma rację, na obrazie także znajdują się, są zawieszone sukienki Matki Bożej. W tej chwili są sukienki takie najmłodsze, szklane. Kilka lat temu Straż Graniczna w jubileusz swojego istnienia ufundowała Matce Bożej w podziękowaniu właśnie za jej ochronę właśnie wszystkich funkcjonariuszy taką sukienkę jako wotum wdzięczności i na obrazie ona tutaj jest. To nie jest jedna jedyna sukienka, jaką obraz posiada. Obraz posiada jeszcze dwie sukienki. Jedna sukienka jest to sukienka wykonana jeszcze przed wojną z wot pielgrzymów. Ona jest srebrno-złota. Na pewno pielgrzymi, którzy tu przybywali jeszcze jakiś czas temu, pamiętają tę sukienkę. Ale obraz miał jeszcze sukienkę drewnianą. Nikt może o tym tak do końca nie wie. Najstarsza sukienka drewniana i ona też jest w sanktuarium. I mogę zdradzić jedną tajemnicę gdzie, bo wszyscy, którzy przybywają na ten odpust, tą sukienkę widzą. Ona jest zawieszona na kopii obrazu Matki Bożej, jaka jest wystawiona podczas odpustu na galerii naszej bazyliki.
Dziękujemy za tą informację, bo to bardzo ważne, żebyśmy właśnie patrząc na tę kopię obrazu Matki Bożej Kalwaryjskiej dostrzegli właśnie tę sukienkę drewnianą i zobaczyli właśnie, jak pięknie Matka Boża w tej sukience wygląda. Zresztą tak mi się wydaje, że Matka Boża we wszystkich sukienkach pięknie wygląda.
Ja myślę, że jak każda kobieta, <laughs> ale zdradzę jeszcze jedną tajemnicę. Przez to, że sukienki są na obrazie, obraz jest troszeczkę powiększony. Właściwie można powiedzieć, że ponad 30 centymetrów od dołu. Niewidoczne są na obrazie nogi Matki Bożej. Obraz jest jak gdyby na planie kwadratu, można powiedzieć, i kończy się tuż przy kolanach Matki Bożej, a sukienka przedłuża obraz o te kilkanaście centymetrów, stąd też widać stopy Matki Bożej, które właśnie gdzieś na chmurkach są oparte, co sukienka pokazuje.
Ojcze, obraz, kiedy patrzymy na niego, ma swoją wymowę. Właśnie na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, kiedy tu przychodzimy i kiedy się tutaj modlimy przed Matką Bożą Kalwaryjską?
Ojej, tych symboli na tym obrazie jest naprawdę bardzo dużo. My skupiamy się właściwie zawsze na jednym, na tym odkrytym uchu, aż takim nieproporcjonalnym, aż za dużym, jeśli chodzi o kompozycję głowy Matki Bożej. To taki też symbol, że Matka Boża tutaj słucha, że jest też nazwana przez pielgrzymów Matką Cierpliwie Słuchającą, ale też warto zobaczyć, że Dzieciątko Jezus ma odkryte ucho. Ono też słucha tego, co opowiada Matka Boża, a ona opowiada Panu Jezusowi o tych wszystkich sprawach, które my jej opowiadamy. Ma też piękne rozpuszczone włosy. To jest symbol wszystkich tych, którzy przed tym wizerunkiem się gromadzą. Rozpuszczone włosy na obrazie Matki Bożej właśnie taki ma swój symbol. Wszystkich tych, którzy gromadzą się przed tym wizerunkiem i zanoszą swoje modlitwy. Ma też piękny zielonkowaty płaszcz, który okala jej ramiona. Pod nim jest czerwona suknia. Ten zielonkowaty płaszcz to jest właśnie symbol apokaliptycznej szafirowej tęczy, która okala tron miłosiernego króla. Tak mamy w Apokalipsie. I zresztą Pan Jezus na tym obrazie tak naprawdę kalwaryjskim jest postacią pierwszoplanową. On zasiada na swoim tronie, jak się przypatrzymy, on siedzi na kolanie Matki Bożej, jak na takim wygodnym fotelu, jedną rękę z kulą opiera o rękę Matki Bożej, jak właśnie o taką poręcz przy fotelu. Matka Boża jest tłem dla dzieciątka tutaj. Jest też taka piękna symbolika koron, które są namalowane na obrazie, choć nałożone są te złote korony i one są jednakowe dla dzieciątka, dla Matki Bożej, to są korony zamknięte, ale warto wiedzieć, że na obrazie dzieciątko ma namalowaną koronę zamkniętą, co oznacza, że ma władzę absolutną jako wszechmogący Bóg. Natomiast Matka Boża ma koronę otwartą, szlachecką, czyli posiada jakąś władzę ze względu na władzę Pana Jezusa. No i oczywiście korona przyozdobiona drogocennymi kamieniami, co oznacza mnogość, wielość łask Ducha Świętego, które otrzymała osoba, która tą koronę nosi.
Drodzy radiosłuchacze, drodzy telewidzowie, ojciec nam zdradził dużo szczegółów, które znajdują się na obrazie. Może my dzisiaj tych wszystkich szczegółów nie dostrzegamy, ale ta wymowa jest bardzo ważna, ponieważ samo patrzenie na ten obraz powoduje, że my już możemy wyciągnąć jakąś lekcję dla naszej duchowości, bo po to tu przychodzimy, nie tylko żeby podziwiać, że piękny obraz, ale przychodzimy, żeby odczytać odpowiednią treść, usłyszeć słowo, które Jezus do nas kieruje, a kieruje nas dlatego, że zasiada na tronie Maryi.
To prawda, zgadza się. Naprawdę tych szczegółów jest mnóstwo, ale one nie są tylko wykonane dlatego, żeby było pięknie. Każdy szczegół na obrazie czy w sanktuarium, w dawnych kościołach miał o czymś pouczyć przychodzących, miał być jakąś lekcją. Ta czerwona szata, w którą ubrana jest Matka Boża, to jest dla nas znak, że mamy być jak ona, wierni we wszystkich sprawach, aż po krzyż, aż po Kalwarię, aż po składanie ofiary z siebie.
No właśnie, a my chyba zapominamy, kiedy tu przychodzimy o takich rzeczach. Bardziej chyba skupiamy się nad tym, żeby jak najwięcej Matce Bożej powiedzieć, żeby się poużalać troszeczkę, że nam to nie wyszło i tu mamy takie problemy. Z jednej strony no, zachowujemy się trochę jak ludzie, no bo tacy jesteśmy, ale czy nie powinniśmy czasami zamilknąć?
Oczywiście, bo to, że Matka Boża tutaj słucha, ona też chce nam coś powiedzieć. I ja myślę, że nawet jeśli przychodzimy z takim nastawieniem, że tutaj chcemy tylko powiedzieć, mówić, to ona tych, którzy otwierają swoje serce na to, co dla nich jest tu przygotowane, usłyszą ten głos. Przecież kiedy rozmawia się z pielgrzymami, którzy wracają do domów, oni ciągle mówią, że przyjdą za rok, bo tutaj się ładują akumulatory. Tutaj Matka Boża właśnie wyprasza im te łaski, wracają jacyś wzmocnieni, pełni nadziei też. W tym roku mamy właśnie rok nadziei, rok święty, jesteśmy pielgrzymami nadziei. Wielu ludzi właśnie o tym opowiada, że oni wracają z taką nadzieją, z tego miejsca wychodząc.
Więc wszyscy się tutaj uczymy w jakiś sposób przeżywać ten wielki odpust kalwaryjski. Dzisiaj ten centralny taki dzień, kiedy patrzymy na Matkę Bożą Kalwaryjską, kiedy to uczymy się nasłuchiwać, co ona nam mówi, a tutaj właśnie przez te wszystkie wydarzenia ona przemawia, bo przecież dzisiaj odbyły się dróżki pogrzebu Matki Bożej i dróżki wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Te dróżki powinniśmy łączyć ze sobą, bo Matka Boża nie umarła, została wzięta do nieba. Tutaj też trzeba takie rozróżnienie wprowadzić, bo często, no właśnie, niektórzy w komentarzach pod naszymi filmami, kiedy mówimy o tym, że odbył się pogrzeb Matki Bożej, mówią, no co wy głosicie?
Jak wiemy, są dwie tradycje w Kościele istnieją o tej śmierci Matki Bożej. Ja myślę, że warto w tych momentach zwrócić się do autorytetu i dla mnie w tym problemie autorytetem jest święty Jan Paweł II, który właściwie też tutaj pielgrzymował na Kalwarię w 1963 roku, właśnie 13 sierpnia. W jednym z listów Ojciec Święty napisał, że skoro Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał, który jest Bogiem Wszechmogącym, nie ma powodu nie twierdzić, że Matka Boża nie umarła. Ja myślę, że ta śmierć była taka inna niż nasza i to być może dlatego z pobożności ludzie nazwali tę śmierć zaśnięciem. No ale ostatecznie wiemy, że najważniejsza ta prawda jest nie o śmierci Matki Bożej, ale właśnie o jej wniebowzięciu z ciałem i z duszą, gdzie króluje i oczekuje na każdego z nas, wypraszając tam łaski, żeby ta pielgrzymka nadziei naszego życia była takim dobrym czasem dla każdego z nas tu na ziemi.
Ojciec jest kustoszem Sanktuarium Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Przemyślu. To też takie miejsce szczególne, gdzie przybywają pielgrzymi. Jak ojciec widzi, czy ten kult maryjny, o którym my tak często mówimy, że on jest w Kościele polskim, czy on po prostu jest i trzeba przyjąć taką tezę, czy widzimy, że on się rozwija i to w taką dobrą stronę?
Powiem szczerze i tak z przykrością, że myślę, że słabnie. Zauważam to jednak, że ten kult maryjny w jakiś sposób jest osłabiony. To widać chociażby, kiedy są różne nabożeństwa ku czci Matki Bożej, że osób przychodzi coraz mniej, jak nie ma jakiegoś takiego zainteresowania też, szczególnie w większych miastach. Takie mam wrażenie po prostu. Myślę, że to jest taka głębsza też jakaś, głębszy problem, bo wiemy, że no w świecie jest przecież taki kryzys w przeżywaniu kobiecości, piękna bycia mamą, kobietą. Dzisiaj kobieta ma zajmować właściwie miejsce mężczyzny, mężczyzna kobiety i wiemy, chociażby oglądając reklamy dzisiaj, to tata pierze, a mama idzie do pracy na przykład w reklamach i tak dalej. Więc myślę, że ten kult Matki Bożej trochę tak osłabia przez ten lans świata. Przez ten lans świata. Ale ja myślę, że to jest tylko takie czasowe i zawsze człowiek wraca do Matki i będziemy do niej wracać w swoich nie tylko modlitwach, ale w wyrażaniu też miłości do Matki Bożej na różny sposób.
A ja mam wrażenie w tym roku, że więcej ludzi przyszło w pieszych pielgrzymkach. Jakoś tak widać, że jednak nie poddajemy się takiemu marazmowi, że ten kult Matki Bożej ma być słabszy. Widać, że ciągle on odżywa i pewnie takie odpusty są dobrą okazją, żeby przypomnieć o Matce Bożej.
Ja myślę, że po prostu w pewnym momencie człowiek też dochodzi do takiego przekonania, że przecież dalej tak nie można. Przecież istnieje jakiś porządek świata naturalny, Boży, który Pan Bóg dał. Nie dlatego, żeby człowieka uciemiężyć i jakoś zgnębić, ale po to, żeby człowiek się właściwie rozwijał i u Pana Boga odnajdzie to wszystko, co tak naprawdę jest potrzebne do takiego prawdziwego rozwoju i dobrego, spokojnego życia. I wielu ludzi to odkrywa. Ja się bardzo cieszę, że w tym roku te pielgrzymki, które przybywają na Kalwarię, naprawdę są pełne młodych ludzi. I to jest niesamowite dla mnie. Naprawdę chciałbym tym wszystkim ludziom pogratulować.
Gratulujemy wszystkim, którzy są tutaj na tym Wzgórzu Kalwaryjskim, którzy się modlą i będą się modlić, bo przecież to nie koniec odpustu. Owszem, centralna uroczystość 15 sierpnia, ale mamy długi weekend, więc pewnie też jeszcze dołączą w sobotę i w niedzielę pielgrzymi, którzy będą chcieli może już w takim spokoju przybyć tutaj, pokłonić się Matce Bożej, a wiemy, że ojcowie Franciszkanie w Kalwarii Pacławskiej są przygotowani na to i przyjmą tych pielgrzymów i nawet konfesjonały są zabezpieczone, żeby też i się wyspowiadać tutaj na Wzgórzu Kalwaryjskim.
To prawda, jest wszystko przygotowane, czekamy na pielgrzymów. Nie trzeba się bać ani spowiedzi, ani Matki Bożej, tylko przybywać tutaj i korzystać z tych darów łaski, które tutaj w tym roku jubileuszowym szczególnie spływają.
I jeszcze jeden temat na koniec. Coraz częściej słyszymy o zawierzeniu się Matce Bożej przez jej ręce Panu Jezusowi. Czy to jest dobry kierunek, żeby nauczyć się właśnie podążać z Maryją przez życie?
Oczywiście, jak najbardziej. Przecież ona uczy nas tego życia. Popatrzmy, ona przeżywała dokładnie to samo, co my. Emigrację, przedwczesna śmierć męża, jakieś niesprawiedliwe sądy jej jedynego dziecka, czy przedwczesną tak naprawdę śmierć tego dziecka, jednego jedynego. I ona uczy nas przecież przeżywania różnych sytuacji życiowych. Nie chce być tylko taką postacią, która będzie gdzieś na obrazku. Ona chce być z nami i przecież Kościół też uczy nas, że jest matką, która pielgrzymuje ze swoim ludem właśnie do nieba i ona przecież będzie nas prowadziła, będzie nas chroniła. Jest tą, która przecież depcze głowę starodawnego węża, który nie chce świętości człowieka. A ona jednak pokazuje, można inaczej. Zawierzcie przez moje ręce mojemu synowi i wszystko będzie dobrze.
Ojcze, serdecznie dziękujemy za to spotkanie przy naszym radiowym i telewizyjnym mikrofonie. Z wielką radością przyjęliśmy właśnie osobę ojca tutaj w tym naszym programie, dlatego że się znamy, też ojciec i posługuje ostatnio w programie dla dzieci, Pogaduchy do poduchy.
Tak.
Ojciec prowadzi ten program na naszej antenie raz w miesiącu. Dziękujemy za tę posługę, ale dziękujemy zawsze za taką wrażliwość, za to, że czujemy się w jakiejś takiej przyjaźni i zawsze możemy liczyć na ojca i możemy się ucieszyć tym dobrym słowem, uśmiechem i taką radością wewnętrzną, a myślimy, że ta radość przede wszystkim wypływa z tego, że jesteśmy oddani Maryi, a z Maryją to cały człowiek się uśmiecha.
To prawda, to się zgadza. Gdyby nie Matka Boża, to pewnie w moim życiu byłoby inaczej, ale to już jest opowieść na inne spotkanie.
No to już wiemy, że kolejny temat gdzieś już będzie tutaj dojrzewał. Moim i Państwa gościem był ojciec Rafał Antoszczuk, gwardian klasztoru ojców Franciszkanów w Przemyślu, kustosz sanktuarium Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Przemyślu i przede wszystkim ceremoniarz Wielkiego Odpustu Kalwaryjskiego. Bóg zapłać, pokój, dobro.
Bóg zapłać, pokój dobro, dziękuję serdecznie.